Wynajmujesz mieszkanie? A co jeśli najemca przestanie płacić, zamknie się w środku i przestanie odbierać telefony? Nie możesz go wyrzucić. W Polsce najemca ma bardzo silną ochronę. Prosty przykład. Pan Franek wynajmował mieszkanie. Najemca przestał mu płacić, zamknął się w środku. Dług urósł do ponad kilkunastu tysięcy złotych. Właściciel chciał zmienić zamki, ale to droga do prokuratora. A eksmisja może trwać miesiącami. Potrzebny jest wyrok sądu. A jeśli w lokalu są dzieci lub seniorzy albo kobieta w ciąży? Sąd nakaże wskazanie lokalu zastępczego. I to właściciel ma go zapewnić. Jak się zabezpieczyć? Masz trzy opcje. Najem okazjonalny, tylko dla osób prywatnych. Wymaga on aktu notarialnego z oświadczeniem o dobrowolnym opuszczeniem lokalu i wskazaniem adresu, do którego najemca się wyprowadzi. Najem instytucjonalny. Dla firm wynajmujących lokal nie trzeba wskazywać adresu zastępczego. I najważniejsze, weryfikacja najemcy. Pytaj o dochody, o pracę. Zapytaj też o kontakt do poprzedniego wynajmującego. A najlepszy sposób? To oddać mieszkanie profesjonalnej firmie, która skutecznie odstraszy kombinatorów i ochroni właściciela. Pamiętaj, najem mieszkania to nie tylko czynsz. Zabezpiecz się, zanim ktoś tam się wprowadzi i przestanie płacić. Zapisz tę rolkę i wyślij komuś, kto myśli, że wynajem mieszkania to prosty, pasywny dochód.